Mamy w dzisiejszym odcinku e, Fabryki piosenka Nitra, która no, no nie.
A mi się srać chce.
To raz, dwa.
FRIZ Janusz bardzo narzeka na wysokie ceny.
I stary psychokapl.
Gdzie?
Tak, niestety.
Tematy to se masz chyba gdzieś tam na miniaturce czy w tytule, więc nie musimy ci słowem wstępu mówić, co dzisiaj będzie, ale Karol ci powie. Karol ci powie wierszyk.
Chcieliby...
To po pierwsze dla ostatnich subskrybentów.
Ja ci powiem bardzo krótki wierszy, bo się w ogóle nie przygotowaliśmy, byliśmy zajęci i to poważnie, poważniejszymi sprawami, którym nie będziemy mówić, żeby nie zapeszać.
Hmm? Nic nowego.
E, ale to będzie bardzo...
A chciałem już takim powiedzieć, że jaki mamy ambitny plan.
Nie. Będzie bardzo to powiązane z wami i jeżeli się uda, o rzeszku. Jak nie mogę, to przez nogę i już mogę. Nie mam nic innego, bo mieliśmy ważniejsze sprawy.
No dobra, ale w każdym razie.
A propos idiotach mowa!
A propos jak o idiotach mowa i e, bardzo ja się przygotowałem.
Tak.
Cebula, polska cebula.
Chodzi ci o Bebzun? Nie!
Dobrze.
<laughs>
Skoro nosisz taki bebzun.
Wyjazd Nitra do Sentino. Wyjazd Nitra do Sentino.
Bardzo się nie przygotowałem do tego tematu, muszę powiedzieć. Tutaj ja tylko widziałem część y, kawałka Nitra.
No ja jestem pierwszą osobą, która zawsze mówi, kurwa, yy, nagrywajcie challenge, kurwa, nie róbcie muzyki, bo, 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 bo dla mnie to jest takie, to jest tak jak y, mam, mam gdzie sprzedać, kurwa, mam gdzie sprzedać, yy, kurwa, koszulki, to, to je zrobię, nie? Czy coś.
I pamiętam, jak Nitro mówił kiedyś y, a propos Isamu, że dobra, nagrywasz sobie na YouTube'a, spoko, ale nie rób z tego płyt czy koncertów, bo to to już jest w ogóle porażka i mam nadzieję, że Nitro to tylko wkleił y, na zasadzie masz se YouTubie, pośmiej się i koniec, y, a że to dalej gdzieś nigdzie nie poleci.
Tak. Tak, z tego względu, że poleciał do Sentino i nie wiemy, bo jak się okazało, że założył nowy kanał pod to.
Ja nie rozumiem y, często sytuacji takiej. Ja wiem, że chłop często powie z sensem, ale to też jest tak, że jak dużo osób, to tak samo z muzykiem, co nie?
Tak.
Jeśli podoba ci się muzyka danego wykonawcy, to nagle jak coś wykonawca powie, to ty masz, ty kurwa, faktycznie.
Tak, tak jest pewnie.
A nie, a nie rozróżnisz, że ten człowiek jest na przykład idiotą.
No nie. No właśnie, i tu jest podobnie delikatny problem u Nitra, bo on potrafi coś powiedzieć bardzo z sensem i faktycznie ma rację, a czasami pierdolnie taką głupotą. Ale to taką głupotą, którą...
I ludzie za tym idą.
Ale, ale ludzie za tym idą.
Nie jestem jak konop, nie rujnuję życia innym. Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy.
Kwestia gustu.
Zagwarantowaliśmy.
Wiecie co, wolimy się może nie wypowiadać na temat naszego upodobania co do tej piosenki, bo
Jest tragiczna, ja się wypowiem. Jak
e, miejmy nadzieję, że to jest bait. Po prostu taki żarcik i będzie...
tylko zrobione dla śmiechu, masz, masz w internecie, pośmiej się z rapującego Nitro. W końcu może zapomnieć na chwilę o tych... Mhm, zaraz to wszystko, o to, zaraz mi nogę kurwa rozpier...
No i widzisz, odbija. Zostaw to.
Drugim tematem to jest... Kurwa!
O kurwa! Jesteś kluczowym polskim youtuberem, masz od chuja siana, więc zamiast spędzić walentynki w normalny, cywilizowany sposób, na przykład przy lampce wina, w jakiejś dobrej restauracji gdzieś u ciebie w mieście, chociaż pewnie wszystkie odwiedziłeś, ale masz swoją jakąś ulubioną,
Dlaczego? Bo zabierasz Weronikę
Daj mi spokój!
na jakieś yy, kurwa nie Zanzibary, Sransibary, do Hiszpanii, su.
do Hiszpanii. Na Sewillę.
Kochani, chyba właśnie jeszcze nie wspominałem o tym, ale dzisiaj wyjeżdżam, bo lecę do Hiszpanii.
I...
I po czym narzekasz na cenie, że kurwa, jak tu drogo, parkingi, nie parkingi.
Dobrze, że jeszcze nie napisałeś, że za makaron sto dolarów.
Kłamiesz, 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 Michał, kłamiesz.
Nieprawda.
Jak masz poukładane w głowie i kurwa wiesz, że coś tam jest drogo, to kurwa tam nie jedziesz. A nie narzekasz kurwa mając miliony, że
No i to jest... I to, I to jest druga sprawa, bo według mnie, skoro jedziesz tam, bo stwierdzisz, że to jest fajny wyjazd na walentynki, masz dużo pieniędzy, no dobrze, ale jedziesz tam, to musisz się zmierzyć z cenami, a nie nagle jedziesz tam i...
Ile kurwa?
żyzna to było na dupie kurwa siedzieć.
To było na dupie! Bo jeżeli gdzieś jedziesz, tym bardziej za granicę, z okazji walentynek, no dobrze, stać się, ale jeżeli cię stać cię...
No to jak cię stać, to nie narzekaj kurwa, że coś jest drogie, bo jeśli cię stać i tam pojechałeś, to cię stać.
I ludzie od razu się na to rzucili, bo stwierdzili, że chłop, który aktualnie wyjechał sobie na walentynki em, i siedzi sobie na dupie w Hiszpanii, pisze, że parkingi są drogie i czyta to na przykład chłop z Pitulic, gdzie jest jeden dom i siedem ulic, starego laptopa i widzi, że aha, to zaboli.
Pitulice. Fajnie. Są osoby, które pomimo dużej ilości pieniędzy po prostu siadają razem, celebrują ten dzień w domu przy lampce wina.
Gotują się mniam. No.
Co gotują ziemniaki, kurwa?
No ja myślałem, że
Nieważne.
Że jeśli zabierasz swoją panienkę na jakieś yy, drogie wakacje, to znaczy, że cię na to stać i nie narzekaj, że pojechałeś na te wakacje i coś jest drogie. Ja naprawdę nie wiedziałem, że dziecko to ile kurwa miało? Poczekaj, bo ja ci to...
osiemnaście miesięcy.
Półtoraroczne dziecko mówi: tata, tata, ja chcę Insta, będę wstawiać fotki.
Ja chcę Instagrama. Nie wiem.
Ponoć półtoraroczne dziecko chciało mieć Instagrama.
I,
Ponoć bardzo chciało mieć Instagrama.
i wiecie co? Ja właśnie dobrze, że jest ten temat, bo ja chciałem poruszyć, jak ja tego kurwa nienawidzę i nie rozumiem, jak ludzie zakładają Instagramy swoim psom, swoim dzieciom.
Dzieciom, kotom, kurwa. Poczekaj, przecież chmurka Friza też ma swojego Instagrama.
Boże święty. Chmurka!
Uuu, dwudziesty pierwszy wiek ma prawo. No to wiesz co, ja to pierdolę w takim razie, to też nie.
Co, to ja wolę chyba w średniowieczu, kurwa, żyć czasami.
Tak, wolę być wikingiem. Uff.
Wolę napierdalać mieczem i udawać, że jestem Rzymianinem.
Nie wiem, jaki jest sens, to dziecko i najgorsze jest to, że według mnie w takim razie, ja się nie chcę wtrącać w wychowanie dzieci, bo sam nie jestem, <laughs> nie jestem dobrą szychą. Rozumiem to, ale przyzwyczajasz tak naprawdę od dzieciaka, dziec- od, od dzieciaka, że ma żyć w internecie, że ma rozwijać, a czego on się nauczy?
Do życia w internecie.
No dobra, no. Nauczy się...
Z takimi rodzicami to gówno. Ale taka jeszcze rzecz ogólnie, jakie to jest cringe'owe, jak ludzie zakładają tym dzieciom te Facebooki i umieszczają na tych Facebookach dość kompromitujące zdjęcia.
Tak.
Albo u siebie nawet na Facebooku, albo później, nie wiem, załóżmy, są y, urodziny twoje osiemnaste, a tutaj nagle się okazuje, że kurwa,
Mów.
że twoja mama wstawia ci życzenia, kurwa, z obsraną pieluchą zdjęcie, kurwa, gdzieś tam, albo jak jesteś zaryczany, zażygany.
I to jeszcze by ma...
Popłynąłem trochę teraz, ja wiem, kurwa.
Ale tak może być.
Później widzisz, nie wiem, na przykład, o, masz pięć lat, załóżmy, rodzice dadzą ci tego, dobra, masz tutaj, to jest to twoje konto, które założyliśmy ci pięć lat temu, a ty widzisz te wszystkie zdjęcia, jak oni codziennie srali po dwadzieścia zdjęć i weź to, kurwa, usuwaj nawet.
Tak. I widzisz te zdjęcia.
No jako pięciolatek to nawet ci się pewnie nie zachce, ale jak będziesz miał kolegów w nagle podstawowej szkole, to nagle się okaże, że nie będziesz miał kolegów, bo wszyscy będą się z ciebie śmiali, walili bekę.
O Jezu, chyba nie będziesz miał właśnie. To, to nie jest chore, to jest popierdolone i tym można zakończyć ten film. Do widzenia.
Ale mam dziurawe soksy. A jak będzie przypał i się przypruje? Ha, to łokieć pięta nie ma klienta, gitara się ma.